Cześć, moi drodzy, witam was serdecznie. Ja się nazywam Niklaus i słuchajcie, mam dla was informację, to w zasadzie nawet nie jest taki e, jakiś pełnowymiarowy vlog, bo nie będę tutaj niczego e, fascynującego na odmianę, bo przeważnie jest fascynująco. E, nie będę tutaj niczego fascynującego wam mówił. Słuchajcie, sprawa wygląda tak: dwudziestego piątego czerwca, czyli w najbliższą sobotę, e, będę w Gdańsku na Meetupie. Jest taka impreza, nazywa się Meetup, ja tutaj wam pokażę nawet, a, pokażę wam stronę, o, no, sorry. E, link do tej strony oczywiście wyślę wam w opisie pod filmem. To jest taka impreza, gdzie będą, no właśnie, twórcy na YouTubie, gdzie będzie można się z nimi spotkać i tak dalej. Oczywiście tutaj w uczestnikach nie ma mnie wymienionego, czyli tradycji stało się zadość, bo jaka by impreza nie była, to nigdzie nie jestem wpisywany nigdy na żadne listy. Mam nadzieję przynajmniej, że uda mi się wejść. No i moi drodzy, ja tam właśnie będę dwudziestego piątego w najbliższą sobotę w Ergo Arenie w Gdańsku. E, I co się z tym wiąże, że już w środę wieczorem, czyli w zasadzie dzisiaj wieczorem, bo pewnie oglądacie to właśnie w środę, dzisiaj wieczorem wyjeżdżam, także nie będzie streamów przez ten czas. Filmy będą się jakieś pojawiały na YouTubie, bo mam nagrane na zapas i wracam w poniedziałek, także w poniedziałek wracają streamy. No, a jeżeli ktoś z was byłby z Gdańska albo by tam jechał na tego meetupa do Gdańska, to moi drodzy, jakby co, będzie szansa się spotkać, przybić pionę, coś pogadać, także jakby ktoś gdzieś tam mnie namierzył, tylko nie bijcie mi, bo zawsze, nie bijcie mnie, bo zawsze otrzymuję e, jakieś groźby, mm, że będę bity i tak dalej. No jeszcze nigdy nie byłem, ale do siedmiu razy sztuka, jak to mówią. E, a moi drodzy, jakby kogoś zastanawiało, Niklaus, co ty będziesz robił na takiej imprezie jak Meetup? Przecież to nie bardzo twoje klimaty są. No, po prawdzie nigdy nie byłem na tej imprezie. E, to będzie mój pierwszy raz na Meetupie, ale i tak byłbym w Gdańsku, bo i tak się tam wybierałem. Także moi drodzy, jakby co, będzie można mnie tam spotkać. Także dwudziesty piąty czerwiec, sobota, Ergo Arena w Gdańsku. Mm, wszystkie informacje tam ważniejsze macie, macie na tej stronie, do której link macie w opisie. No i to tyle, moi drodzy. Do zobaczenia na streamach, widzimy się w poniedziałek. Ewentualnie, mam nadzieję, z niektórymi z was e, do zobaczenia w Gdańsku w sobotę. No i to by było na tyle, moi drodzy. Do zobaczenia. Pa, pa.